Tak już za kilkanaście miesięcy mają wyglądać nowe hotele przy ulicy Narutowicza. Wkraczająca w końcowy etap inwestycja to również szansa na uratowanie poprzemysłowych budynków.
Elektrownia, która pierwsza zasilała miasto Sosnowiec, no gdyby nie my, nie zostałaby w pamięci już jako rzeczywistość, tylko wspomnienie. Łączenie starego z nowym, zachowanie pamięci o industrializacji Zagłębia, no to jeden z głównych celów.
Że ten ambitny cel jest możliwy do osiągnięcia, widać na przykładzie jednych z najbardziej charakterystycznych elementów budynku.
Stare okna, które zostały zdemontowane z obiektu, zostaną odrestaurowane i jako elementy ozdobne odsadzone, imitacje tych okien pierwotnych zostaną zamontowane od wewnętrznej strony.
Od zewnątrz pojawią się za to zamówione w Belgii ponad dziewięciometrowe bezramowe szyby, podobne do tych, które właśnie osadzono w wieży.
Wykonujemy elewację z blachy trapezowej z takimi mocnymi odcięciami z blachy nierdzewnej na otworach okiennych.
Te prace mają umożliwić zamknięcie konstrukcji przed zimą. Wtedy główny front robót przeniesie się do środka. Na najniższych kondygnacjach zlokalizowano dwupoziomowy parking podziemny, a piwnice zaadaptowane zostaną między innymi na spa. W międzyczasie metamorfozę za sprawą działań Tramwajów Śląskich i Urzędu Miejskiego przejść ma otoczenie.
Zostaną wymienione słupy trakcji tramwajowej na takie bardziej w stylu retro, tak aby nawiązywały swoim wyglądem właśnie do hotelu. Kolejny etap to jest przesunięcie przystanku autobusowego, tak aby estetyka tego miejsca się poprawiła.
Pomoże w tym też planowany remont generalny podziemnego ciągu komunikacyjnego.
Przede wszystkim ciągi schodowe, jak również cały tunel. Natomiast główną sprawą związaną z tym przejściem będzie również wymiana zadaszeń.
Na szczęście na swoim miejscu pozostanie wyjątkowa mozaika, której autorem był nieżyjący już Tadeusz Drążkiewicz.
Sprawdziłem stan uszkodzeń mechanicznych. Nie są one wielkie tak naprawdę. Oprócz tego jakiejś tam erozji z, z wody czy, czy dostępu, to mechanicznie przez wandali nie została uszkodzona.
Po renowacji cieszyć będzie oczy gości odwiedzających Sosnowiec. Do wyboru będą oni mieli nocleg w trzy- i czterogwiazdkowym standardzie.
W hotelu Ibis będzie się znajdowało sto trzydzieści pokoi, w części Merkurego będzie to sto pokoi.
Wśród nich znajdą się te przeznaczone dla turystów pochodzących z krajów arabskich i azjatyckich.
Występuje w nich zarówno kabina prysznicowa, jak i wanna. Osoby takie ze względów religijnych mają możliwość obmycia się fizycznego oraz psychicznego. Mamy również jedną kondygnację podwyższaną na poziomie plus pięć pod możliwość zakwaterowania sportowców z dłuższymi łóżkami.
Nie zabraknie apartamentów, pokoi rodzinnych i tych dla osób niepełnosprawnych. Całość uzupełnią trzy sale konferencyjne, gabinety do biznesowych spotkań i strefa gastronomiczna.
W tej części będzie znajdować się kuchnia.
Wspólna dla obydwu hoteli, a co najciekawsze, w dużej części przeszklona.
Takim efektem, w którym widać pracę kucharzy, co robią, jak robią.
Szklany będzie również dach dziedzińca, ogrodu zimowego i szyby pięciu głównych wind. Wszystkie one, jak i cały kompleks, ruszyć mają pod koniec przyszłego roku.
Jakub Olszewski, T V Zagłębie.